Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym komentarzu wideo portalu epetrol.pl. Ostatnie dni to czas miłych zmian dla kierowców, bo mimo że zakończyły nam się promocje okołoświąteczne, to jednak ceny paliw na stacjach są niskie. Obniżyły się jeszcze w tym tygodniu o 4 grosze dla benzyny do poziomu 5,67, a jeśli chodzi o diesla, do poziomu równo 6 zł, o 2 grosze jest taniej niż w zeszłym tygodniu. Jedynym paliwem, które wyłamało się z obniżkowej tendencji, jest autogaz, który podrożał o 4 grosze do poziomu 2 zł i 69 groszy za litr. Jeśli chodzi o wydarzenia, które w najbliższym czasie mogą emocjonować inwestorów, które mogą wpływać na rynek paliw, z całą pewnością wszystkie oczy w tym momencie zwrócone są przede wszystkim na Iran, na to, co się może stać w Iranie po fali protestów, która tam przetacza się przez główne miasta tego kraju. Pojawiają się pytania o to, czy możliwa jest na przykład amerykańska interwencja militarna bądź jakakolwiek forma działań militarnych w tym regionie, bo to zdecydowanie podbijałoby ceny ropy. Wprawdzie ostatnie deklaracje prezydenta Trumpa są nieco jakby tonujące nastroje, ale tutaj no, pewności nikt mieć nie może. Tutaj dynamika dyplomatyczna w ostatnich miesiącach jest na tyle duża, że możemy spodziewać się właściwie każdych działań i to napędza tą pewną premię ryzyka w cenie ropy, która po gwałtownym zanurkowaniu, po powrocie Wenezueli do krajów eksportujących ropę naftową po interwencji amerykańskiej, teraz z kolei nam się podbija, bo mamy po prostu ryzyko ewentualnych działań militarnych w regionie irańskim. Natomiast jeśli chodzi o perspektywę dla polskiego kierowcy na najbliższy czas, tu jednak nie spodziewamy się jeszcze bardzo daleko idących czy radykalnych zmian. Prognozy dla benzyny 95-oktanowej na najbliższy tydzień są między 5,59 a 5,71. Jeśli chodzi o olej napędowy, tu spodziewamy się cen z przedziału 5,95 6,06. Natomiast dla autogazu przedział, jaki spodziewamy się znaleźć na stacjach w najbliższym tygodniu, to 2,66 2,73 za litr.